Turururu, turururu, turururu. Czy marzyliście może, że stajecie rano i oglądacie najnowsze informacje na bieżąco z całego uniwersum LEGO? No i dodatkowo interesujecie się grami? Dobrze trafiliście, bo niedługo startuje nowe wiadomości. Wiadomości LEGO. Związane z tematyką gier, które występują w LEGO. Zabójcze połączenie. Oglądajcie codziennie, rano, wieczorem albo po południu. Nieważne, kiedy to wleci, bo nie wiem kiedy. Kościół, kiedy my to nagrywamy? Eee, czekaj, która jest teraz? czternasta czterdzieści sześć. A. To oglądajcie codziennie, kiedy wleci ten e, fi, e, materiał. Te, ch- chyba musimy sobie ustalić jakąś godzinę telewizyjną. E, Niech po prostu zostaną, zostawiamy suba i dzwoneczek, będzie fajnie. No, oglądajcie.